Dzień dobry. Witam wszystkich i zapraszam na następny odcinek Obliviona Remastered Elder Scrolls 4. Jesteśmy tu na tym nabrzeżu, na którym skończyliśmy i mieliśmy iść do cesarskiego miasta, aby tam sprzedać towar, no bo już jesteśmy praktycznie, nic nie możemy dźwigać więcej niż to, co teraz mamy, więc trzeba posprzedawać te sprzęty wszystkie, które zgromadziliśmy i które są nam niepotrzebne. I co tutaj możemy... Co to tak ciemno jest? A, bo to noc pewnie dlatego. Tutaj ta zorza, którą podziwialiśmy w zeszłym odcinku. I te błyskawice fajnie wyglądające. Ogólnie widoczek fajny. Wieża jak stojący. I teraz tak, o, jest tam błyskawica. Jak i grzmot. A tam coś jest, coś tam się dzieje. Czy to był odblask błyskawicy w wodzie? Błysk? Odbicie czy co? Nie, to nie było odbicie błyskawicy w wodzie, ale coś tam zaświeciło na fioletowo. Ciekawe, czy tam by nie pójść. O, no dobra, nie. Teraz tak. Bo miałem wam przeczytać tą książkę o cesarskim mieście, która została znaleziona w tych ruinach. O, tych. I przed wejściem do miasta ją zamierzam przeczytać. No i wyszło na to, że w tym odcinku skoncentrujemy się na tej książce, więc jeżeli ktoś myślał, że będzie się coś działo albo miał nadzieję zobaczyć więcej gry, no to a nie chce wsłuchiwać się w książki i wczytywać, no to może spokojnie pominąć ten odcinek, bo nic więcej nie zamierzam tu robić. A więc zapraszamy. Wejdźmy w tą książeczkę, gdzie ona tutaj jest.
Tutaj są różne. Czy w różnych jest kniga? Jest. Przewodnik po cesarskie miasto. No dobra. 11 stron. Oh my god. Niech Talos nas tutaj trzyma. Alessi Ottus, przewodnik po cesarskim mieście. Chwała Akatoszowi. Niech błogosławi cesarstwo i cały jego lud. Jestem Alessia Ottus i chciałabym opowiedzieć wam o cesarskim mieście. Cesarskie miasto. Jak myślicie, kto zamieszkuje cesarskie miasto? Uriel Septim, cesarz Tamriel, obrońca wiary i potomek świętego Tibera Septima, lorda Talosa, boga państwa i prawa pośród błogosławionych dziewięciorga. Wszyscy wiedzą, że cesarz to dobry, pobożny człowiek, gdyż często można go spotkać w świątyni jednego, gdzie wznosi modły do dziewięciorga i obcuje ze świętymi. No tak, to jest logiczne. Spotkać go można w świątyni jednego, gdzie wznosi modły do dziewięciorga. No, dobre. Ja to rozumiem. Nie wiem jak wy. Oczywiście tak żartuję, no. Nie za bardzo znam ten lore. Znaczy, trochę tam znam, no ale tutaj się nie orientuję w tym, o co chodzi. Dlatego czytamy dalej. A gdzie mieszka? W cesarskim pałacu, w samym sercu cesarskiego miasta, gdzie stoi wieża z bieli i złota, wzniesiona wiele wieków temu przez bezbożnych, uwielbiających Daedry Aeleidów. Jakież to wspaniałe, że te kamienie ułożone na cześć starożytnego Imperium Zła są teraz wykorzystywane jako pomnik cesarskiej sprawiedliwości i cnoty. Odwiedzający cesarski pałac mogą przejść się pomiędzy grobami świętych i hrabiów, magów i cesarzy i przyjrzeć się z bliska wieży z bieli i złota, którą widać z każdego miejsca w mieście. Dobrze wiedzieć. Komnaty Rady Starszych są zamknięte dla odwiedzających i choć można podziwiać ustawione tu starożytne zbroje, musicie się liczyć z tym, że szybko przegoni was niegrzeczna gwardia cesarska. Dzielnice cesarskiego miasta. Cesarskie miasto dzieli się na 10 dzielnic. W samym sercu leży cesarski pałac. Pozostałe dzielnice otaczające pałac.
Dobra, chyba chodzi o pozostałe dzielnice otaczając pałac. No nie wiem. Na północnym zachodzie leżą elfie ogrody. Bardzo przyjemna dzielnica mieszkalna. Dobra, czyli elfie ogrody to bardzo przyjemna dzielnica mieszkalna. Idąc w kierunku odwrotnym do wskazówek zegara, na zachodzie mamy dzielnicę Talosa, w której wznoszą się domostwa tutejszych elit. Na południowym zachodzie leży dzielnica świątynna, a za nią, poza murami miasta, rozciąga się brudna i cuchnąca dzielnica Nadbrzeże. Na południowym wschodzie leży Arboretum, a za nim, poza murami miasta, niesławny tajemny Uniwersytet Gildii Magów. Na wschodzie znajduje się ciesząca złą sławą dzielnica Areny. Na koniec, na północny wschód od pałacu leży dzielnica handlowa, gdzie można kupić praktycznie wszystko, zaś za murami miasta znajduje się cesarskie więzienie. No i my z tego cesarskiego więzienia nawialiśmy, a do dzielnicy handlowej się przejdziemy, tam opędzlować te towary. To znaczy sprzedać to, co mamy w nadwyżce i niepotrzebne. Teraz jest dzielnica świątynna. Mieszkam w dzielnicy świątynnej cesarskiego miasta i jest to bardzo przyjemne miejsce. Możecie odwiedzić mnie, mojego męża i moją córkę, kiedy przyjdziecie pomodlić się do świątyni Jedynego. To bardzo ładna dzielnica, którą zamieszkują jedynie przyjazne i dobrze wychowane osoby. Choć jak w każdym zakątku miasta dużym problemem są żebracy. Arboretum. W tym pięknym ogrodzie znajdziecie słynne posągi 9 bóstw. W samym sercu stoi posąg lorda Talosa, cesarza Tibera Septima. A czy tak powinno być? Czy miejsce to powinien zajmować Talos, a nie Akatosz, król bogów? To najprawdopodobniej pycha Rady Starszych, którzy chcieli się przypodobać synom Talosa, doprowadziła do tego haniebnego błędu. Dzielnica handlowa. Przed drzwiami cesarskiego biura handlu napotkacie tłumy osób czekających na możliwość złożenia skargi na nieuczciwych handlarzy. To bardzo brudne miejsce. Stosy skrzyń chwieją się tu w nierównych stosach. Wszędzie rosną niezdrowe muchomory i pleśń, a bruk pokrywa warstwa brudu. Jeśli możecie posłać tam swojego sługę, to o wiele lepsze rozwiązanie niż osobista wizyta. Tajemny uniwersytet. To miejsce niebywale wprost brudne i zaniedbane. Gorsze nawet od slumsów. Na świeżym powietrzu nie napotkacie tu żadnego ucznia ani maga, gdyż wszyscy siedzą w swoich ciemnych lochach, studiując plugawe teksty i robiąc zapiski na zwojach. Wieża arcymaga skrywa cesarskie planetarium, gdzie czarnoksiężnicy obserwują niebiosa. Głupcy! Dlaczego po prostu nie wychwalają samego dzieła stworzenia i nie czczą dziewięciorga, jak powinni, zamiast skucać i gapić się przez tę niedorzeczną i kosztowną maszynerię? Magowie podobno posiadają wielką bibliotekę pełną cennych ksiąg, ale zazdrośnie jej strzegą. Dla prawych osób to żadna strata, gdyż księgi te zapewne są pełne bluźnierczych głupot. Cesarskie Nadbrzeże. To okropne miejsce. Łatwo się tu potknąć o zwłoki kobiet i dzieci, które zostały tutaj zamordowane. W całym Tamriel nie ma większych nikczemników i bezbożników od kupców i marynarzy, a jedni i drudzy gromadzą się tutaj, żeby knuć, jak wyciągnąć od uczciwych obywateli ciężko zarobione złoto. Hazard, niewolnictwo i ćpanie skumy, a nawet jeszcze bardziej zdeprawowane rzeczy regularnie toczą się w tutejszych magazynach i na statkach. A gdzie jest straż miejska? Jak zwykle nigdzie. Cesarskie więzienie. Więzienia są ponure i straszliwe, wilgotne i brudne. Wszędzie leżą łańcuchy, kajdany, <clears throat> przepraszam, i narzędzia tortur. Ale czy znalazłam w celach jakichś więźniów? Nie, bo straż powinno chyba być, jest tak leniwa i bezmyślna, że wszystkie cele są puste. Strażników widać w całym mieście, poruszają się w grupach, gdyż nawet oni obawiają się brutalnych bandytów i złodziei czających się na każdym rogu. Nie wiem dlaczego nie wtrącają najbardziej bezczelnych żebraków do więzienia. Przestępcy są tak odważni, że potrafią przedstawiać się na ulicy. Jeden bandyta był tak śmiały, że chełpił się kradzieżą broni i zbroi z cesarskiego więzienia. Jak bezmyślni muszą być strażnicy miejscy, że na to pozwalają.
Naprawdę wstydu nie mają, gdyż przekupni oficerowie straży przyjmują złoto od oprychów, których powinni wsadzać za kratki. Arena. Nie będę wam opowiadać o tym miejscu, bo nie macie potrzeby go odwiedzać. Tylko nieroby i durnie przychodzą tam marnotrawić pieniądze na zakłady albo przelewać własną krew, kiedy mogliby poświęcić ten czas na wyeliminowanie armii zbójców i żebraków, od których aż roi się na ulicach. Niech dziewięciorgo wam błogosławi i was chroni. No, to tutaj przeczytaliśmy książkę. Myślę, że w tym momencie możemy zakończyć ten odcinek. Nie będziemy się tutaj zbytnio rozwlekać. No co jest? A, bo to escape'em, dobra. Tam jest to miasto, tam pójdziemy. No, dziękuję za wysłuchanie tej książki i powiedzcie, czy ewentualnie chcielibyście, żeby inne książki od czasu do czasu czytać w podobny sposób. To znaczy poświęcić cały odcinek na samo czytanie książki, po to, żeby nie mieszać tych odcinków z lora, jak się wczytuje w książkę, z tymi o wędrowaniu po świecie. Dziękuję za uwagę i zapraszam do następnych odcinków. Czy to Skyrim, przepraszam, czy to Obliviona, no Skyrima też, bo Skyrima też prezentuję, chociaż tam mam pewne problemy techniczne, czy do innych filmików. Dziękuję za uwagę i życzę Wam miłego dnia czy innej pory, w której to oglądacie.